We mnie tutaj jest wewnętrzna niezgoda. Miałem okazję wielokrotnie rozmawiać z rodzicami, którzy zbierali pieniądze na swoje bardzo chore dzieci. I co? Gdzie jest ten cud dla nich?
To, co powiedziałeś, jest bardzo ważne. Dlaczego właśnie się asumuje, że Bóg jest wszechmogący na ziemi? Po pierwsze, Bóg dał władzę komu? Adamowi i Ewie. Adam i Ewa zarządzali ziemią. Bóg się wymiksował z ziemi. Bóg nie działał nigdy sam. Nigdy. Tak się mówi. Bóg jak zechce zadziała. Jezu, ty się tym zajmij. Gówno prawda. Jezus się tym jakoś nie zajmuje. Bóg nie może działać, bo dał władzę człowiekowi. On powiedział do Adama, nazywaj zwierzęta. Słuchaj, jedno pytanie. Dlaczego w ogóle Jezus został zakatrupiony na krzyżu? To jest bez sensu. No, ojciec wysyła syna, samego siebie w postaci syna, jeszcze ukatrupia go na krzyżu. No po jaką cholerę? Jeżeli Bóg by był wszechmogący, by se mógł klepnąć, no to by zmienił sobie przymierze, prawda? By se, o, nowe jest. Ale słuchaj, jeżeli władza jest dana komu? Człowiekowi od ogrodu Eden. Już za Mojżesza widzimy, że Bóg ingerował tylko pośrednio, nie bezpośrednio. Więc on wysyła kogo? Bo szatan zabrał autorytet w ogrodzie Eden człowiekowi, prawda? On nie podszedł do Boga. Więc Bóg wysyła kogo? Siebie jako człowieka, żeby ogarnąć autorytet od szatana na nowo. I jako człowiek umiera za nas na krzyżu, z martwych zostaje wzbudzony i mówi, wy teraz idźcie w moje imię i wy teraz głoście Ewangelię, do was należy władza, do was należy moc. Każdy z was może doświadczyć tych cudów i zmartwychwstałego Jezusa. I ja mam tylko właśnie taką prośbę do ludzi. Zamiast oceniać mnie jako oszusta, niech wejdą do Biblii i zobaczą, że to człowiek zarządza ziemią i jakby człowiek nauczył się, jak zarządzać wiarą, to ich dzieci byłyby uzdrowione.